Gdy ktoś mnie pyta, czy wolę sedan, czy wolę kombi, odpowiadam, wolę sedan. Ale mamy kombi i kumpli. Pokolenie, ale to kumple w Radiu Eska przed godziną 17. Za moment kolejne hity na czasie. Artystów, którzy mają włosy nie tylko wirtualne. Ale to nie jest absolutnie żaden psztyczek do kombi. Jak ustaliliśmy, lubimy kombi.
Autopromocja.
Bo w święta to trzeba być blisko z bliskimi. No wiecie, kanapa, popcorn i to najtrudniejsze pytanie. Co oglądamy?
Wejdź na sk.pl. Ułóż z nami gorącą dziesiątkę najlepszych hitów do oglądania.
A w imprezce po 18 czeka na ciebie roczne oglądanie za darmo i maszynka do popcornu. Kanczak, zapraszam.
Na konkurs zaprasza jego sponsor, właściciel platformy streamingowej Disney+.
Autopromocja.
Reklama.
Let's go! Ho, ho, ho! W MediaMarkt mamy wszystko w niskich cenach, a w 20 ratach jeszcze taniej. Smartfon Motorola E22 w ratach tylko 550 zł, a 55-calowy telewizor Samsung QLED w ratach tylko 3229 zł. Bo teraz pierwsza rata gratis na wybrane produkty i do sierpnia nie płacisz. RRSO 0%. MediaMarkt. Kredytu udziela Bank BNP Paribas Bank Polska S.A. lub Santander Consumer Bank S.A. po analizie kredytowej. Szczegóły u sprzedawcy i na www.mediamarkt.pl.
Witaj w świątecznym świecie Homla. Szukasz dekoracji do domu, a może pomysłu na prezent? W salonie Homla znajdziesz produkty, które pomogą Ci stworzyć prawdziwą magię świąt. Ozdoby choinkowe, piękne zastawy stołowe, pościele, poduszki i wiele akcesoriów, dzięki którym Twój dom zyska świąteczny blask. To właśnie dekoracje w połączeniu z miłą, rodzinną atmosferą stworzą najpiękniejsze święta w Twoim domu. Zapraszamy do salonu Homla, Żary Katowicka 36.
W Intermarché świąteczne wypieki Intertanio, że ho, ho!
Jaja od kur z wolnego wybiegu Farmio 10 sztuk 9,99, a litrowy olej polski tylko 8,99.
Intermarché. Świeżo, tanio, z optymizmem.
Potrzebujemy jeszcze prezentów, lampek.
Chyba nie zdążymy.
Zdążycie. Lampki i prezenty zamówione przez super szybki internet w telefonie. Życzenia nagrane i wysłane telefonem do bliskich.
To co teraz?
Oglądacie Disney Plus, bo jest w prezencie.
Na święta w abonamencie w Plusie 2 razy więcej gigabajtów, a Disney Plus nawet na 2 lata w prezencie. Do tego smartfony w supercenach na raty 0%. Po 2 latach opłata za Disney Plus 28,99 miesięcznie. Szczegóły na plus.pl.
Media Expert jest cool. Na święta ceny w dół.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład robot sprzątający iRobot Roomba Combo jednocześnie sprząta i mopuje. Teraz za jedyne 949 zł. Ekspres automatyczny Siemens, mleczna kawa za jednym dotknięciem. Teraz za jedyne 2199. Taniej o 500 zł.
To będzie ostatnia reklama.
Let's go! W MediaMarkt mamy wszystko w niskich cenach, a kupując więcej płacisz jeszcze mniej. Teraz wybierając sprzęt do zabudowy marki Beko, za drugi tańszy produkt zapłacisz aż 50% taniej. W najbliższą niedzielę jesteśmy otwarci.
I po reklamie. Na program zaprasza firma Oknoplast, producent nowego okna Pawa.
O tej porze w Żarach sporo samochodów na ulicy Żagańskiej oraz na Podchorążych. Również warto być czujnym w okolicach Alei Wojska Polskiego oraz na Alei Jana Pawła II. Tamten ruch falami również dosyć duży. Jeżeli chodzi o pogodę, no to ci, którzy czekali na siarczyste mrozy, będą zadowoleni. Dzisiaj w nocy minus 10, z kolei ze środy na czwartek minus 13, jutro w dzień minus 3. O i mroźno nam się robi.
Na program zaprasza firma Oknoplast.
17. Eska News, Mateusz Fuczyło. Tragiczny wypadek w Lubuskiem, w Bieniowie, niedaleko